W zadaniu trzecim będziemy rysowali wykres funkcji danej takim wzorem, natomiast następnie mamy podać współrzędne wierzchołka, a także równanie osi symetrii. No to na początek, jeżeli mamy funkcję o takim wzorze, no to musimy postąpić w dwóch krokach. Najpierw rysujemy wykres funkcji o wzorze y równa się x kwadrat i w tym, i w tym przypadku. Czyli wybieramy punkty, czyli właściwie wyznaczamy sobie, tak, dwa punkty, bo wybieramy x, a obliczamy y, czyli gdy pod x podstawimy 0, to y to też 0, czyli mamy tutaj wierzchołek, podstawmy jeszcze minus 1, minus 1 do kwadratu to 1, no i podstawmy minus 2, minus 2 do kwadratu to będzie 4 i symetrycznie mamy punkt 2, 4 oraz 1, 1, łączymy i to jest wykres funkcji y równa się x kwadrat. Teraz spójrzcie tutaj, jeżeli mamy x kwadrat plus 2, to oznacza, że wykres tej funkcji przesuwamy o wektor o współrzędnych 0, 2, czyli o dwie jednostki do góry. No to lecimy. Z tego punktu wędrujemy tutaj, stąd raz, dwa tutaj, stąd no będzie troszkę wyżej, to może zostawmy. I jeszcze ten punkt przenieśmy, łączymy i to jest wykres funkcji y równa się x kwadrat plus 2. Następnie mamy jeszcze podać sobie, spojrzę, współrzędne wierzchołka, czyli współrzędne wierzchołka to będą 0 na x oraz 2 na y, a także równanie osi symetrii tej funkcji, czyli należy sobie zapamiętać, że x równa się p to jest wzór na równanie osi symetrii, ponieważ oś symetrii będzie przechodziła w ten sposób, czyli przez pierwszą współrzędną wierzchołka. To równanie osi symetrii to x równa się 0. No i popatrzmy na podpunkt B. Tutaj na początek musimy narysować wykres funkcji o wzorze y równa się x kwadrat. To już mamy, bo wybieramy dokładnie te same punkty. A następnie tu mieliśmy plus 2, a tu mamy odjąć 4, czyli jeżeli tu przesuwaliśmy wykres funkcji w górę, to tu będziemy wykres funkcji przesuwali w dół, czyli wektor przesunięcia to będzie 0 minus 4, czyli o 4 jednostki do dołu. Czyli wybierzmy jakieś punkty, które będziemy przesuwali. No i mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery tutaj. Następnie raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Łączymy i to jest wykres funkcji y równa się x kwadrat odjąć 4. Odczytujemy współrzędne wierzchołka, czyli na x mamy 0, na y minus 4.
No i odczytajmy jeszcze równanie osi symetrii, czyli wzór to będzie, już sobie zapisywaliśmy, x równa się p, czyli p to będzie pierwsza współrzędna wierzchołka, wynosi ona 0, czyli równanie osi symetrii to x równa się 0. Możemy to sobie narysować i sprawdzić, czyli tu mamy 0 na x, rysujemy prostą, no i faktycznie teraz widać, że to będzie równanie osi symetrii tej paraboli, która jest zaznaczona czarnym kolorem. Spójrzmy na podpunkt C. Tutaj rysujemy wykres funkcji o takim wzorze. Czyli tutaj także musimy postąpić w dwóch krokach. Czyli po pierwsze musimy narysować wykres funkcji o wzorze x kwadrat, czyli zapiszmy sobie, a następnie przesunąć wykres funkcji o pewien wektor. Czyli ta liczba, która jest tutaj w nawiasie, mówi nam, ile wynosi pierwsza współrzędna wektora. Czyli, żeby zgadzały nam się znaki, to p musi być równe 2, bo jeżeli wstawimy to sobie do wzoru, to mamy x odjąć 2, czyli to zgadza się z tym, co mamy tutaj. Ponieważ za nawiasem nie ma żadnej liczby, no to możemy zauważyć, że jeżeli dopiszemy 0, czyli plus 0, to nie zmieni naszego wzoru funkcji, a więc to będzie wówczas q, czyli druga współrzędna wektora. Czyli mamy przesunięcie o wektor 2, 0, czyli jeżeli pierwsza współrzędna jest dodatnia, przesuwamy wykres o dwie jednostki w prawo, no i ani do góry, ani do dołu, ponieważ tutaj mamy 0. No to przesuwamy. Już nie będę rysowała wykresu funkcji, czy tłumaczyła y równa się x kwadrat, bo to robiliśmy w podpunkcie A. Wykonujemy to dokładnie tak samo. Czyli o 2, 0, czyli z tego punktu lecimy o dwie jednostki w prawo, z tego punktu o dwie jednostki w prawo, z tego punktu także o dwie jednostki w prawo, łączymy i to jest wykres funkcji, której szukamy. No dobra, czyli jeżeli mamy wykres tej funkcji, no to teraz chcielibyśmy podać jej współrzędne jej wierzchołka, czyli wierzchołek znajduje się tutaj, czyli ma on współrzędne 2, 0. No i podajmy jeszcze równanie osi symetrii, czyli wzór to x równa się p, czyli to będzie nasza pierwsza współrzędna wierzchołka, czyli x równa się 2. Zresztą możemy to sprawdzić, zobaczcie, jeżeli narysujemy prostą o wzorze x równa się 2, to faktycznie będzie to oś symetrii, bo gdybyśmy wzdłuż tej osi złożyli sobie ramiona tej funkcji, no to zauważcie, że to ramię z tym ramieniem się po prostu pokryją. No i spójrzmy jeszcze na podpunkt D. Na początek narysujmy wykres funkcji o takim wzorze, czyli jeżeli mamy odczytać współrzędne wektora, o który chcemy przesunąć wykres tej funkcji, no to tak, to będzie p, czyli ta liczba, która znajduje się w nawiasie, p będzie równe minus 1, bo jeżeli tutaj do wzoru, zobaczcie, pod p podstawicie minus 1, To x odjąć minus 1 da wam właśnie x plus 1, czyli znaki się zgadzają. Natomiast q, czyli to, co mam tutaj za nawiasem, będzie równe 0, no bo moglibyśmy to 0 ewentualnie jeszcze w ten sposób sobie zapisać. Oczywiście, zanim przesuniemy wykres o ten wektor, to musimy narysować wykres funkcji y równa się x kwadrat. Tutaj nadal się nic nie zmienia. No i przesuwamy o minus 1, 0, czyli o jedną jednostkę w lewo, czyli z tego punktu tutaj, z tego punktu tutaj, no i z tego w to miejsce. Może narysujmy już tylko ten oczekiwany wykres, czyli on będzie wyglądał w ten sposób. No i chcemy odczytać współrzędne wierzchołka, czyli mamy minus 1, 0 i równanie osi symetrii, czyli równanie osi symetrii ma taki wzór. P to będzie pierwsza współrzędna wierzchołka, czyli w naszym przypadku x równa się minus 1. Sprawdźmy, czy to się zgadza. To równanie, ten wykres by przebiegał w ten sposób. X równa się minus 1. No i tutaj już widać, że to faktycznie będzie równanie osi symetrii. No i spójrzmy na podpunkt E. Tutaj także od czego zaczniemy? Od narysowania funkcji o wzorze y równa się x kwadrat. No i to będzie ten wykres, podobnie tutaj y równa się x kwadrat, także już wykres mam narysowany. Następnie, o tutaj może jeszcze zapiszę Wam ten wzór, może już tak w skrócie, gdy mamy P oraz Q, czyli u nas, zobaczcie, będziemy mieli przesunięcie o pewną liczbę jednostek w prawo bądź lewo, a także w górę bądź w dół, ponieważ tu mamy liczbę, tu też mamy podaną liczbę. Zatem, jeżeli mielibyśmy odczytać wektor przesunięcia, to tutaj mamy jedynkę, ponieważ jeżeli jedynkę podstawimy w miejsce P, to będzie nam się ten znak zgadzał, mamy x odjąć 1, czyli to, co mamy w nawiasie. Natomiast Q, czyli druga współrzędna wektora, to będzie minus 4. Mamy dodać minus 4, czyli odjąć 4. No i teraz jak to będziemy przesuwali? Przesuwamy w prawo o jedną jednostkę i 4 jednostki w dół. Czyli ten wykres funkcji wybierzmy może ten punkt, ten oraz wierzchołek, czyli o jedną jednostkę w prawo i raz, dwa, trzy, cztery do dołu, w prawo i raz, dwa, trzy, cztery, w prawo i raz, dwa, trzy, cztery. No i łączymy. Mamy wykres naszej funkcji. Chcemy odczytać współrzędne wierzchołka, czyli na x-ach mamy 1, na y-ach minus 4. Jeżeli chodzi o równanie osi symetrii tej paraboli, to będzie x równa się p, czyli x równa się 1.
No i to samo w podpunkcie F. Mamy narysowany wykres funkcji y równa się x kwadrat, czyli zapiszmy sobie wektor przesunięcia. To będzie minus 3, 1, bo jeżeli pod p podstawimy minus 3, to będzie x odjąć minus 3, czyli plus 3, dodać 1, tak, bo mamy plus q, czyli wszystko nam się będzie zgadzało. Zatem przesuwamy wykres funkcji o 3 jednostki w lewo i jedną jednostkę do góry. 3 w lewo, raz, 2, 3, jedną do góry. 3 w lewo, raz, 2, 3, jedną jednostkę do góry. No i raz, 2, 3, jedną jednostkę do góry. Łączymy i to jest wykres naszej paraboli. Następnie podajemy współrzędne wierzchołka, czyli na x mamy minus 3, natomiast na y 1. Równanie osi symetrii to x równa się p, p jest równe minus 3, czyli to będzie równanie osi symetrii.